Witam bardzo wszystkie panny. Jeśli chodzi o Was, to na ten czas y, widzę Waszą pracę, że wszystko jest w porządku, macie dobre stanowisko, takie, na które czekaliście, o którym marzyliście, dostaliście to, jesteście z tego zadowoleni, macie również y, dobre finanse za wykonywaną pracę. Jeśli chodzi o Wasz nastrój, no to radość, radość, szczęście, po prostu imprezowanie. Macie y, z czego się cieszyć, z czego świętować. Y, może będziecie zaproszeni na jakieś imieniny, urodziny, no chrzciny, wesela. No różne są właśnie ku temu takie imprezy spowodowane w tym, imprezy, które można się tam zahaczyć, pobawić się i tak dalej. Dbacie o swoją rodzinę, macie stabilny, dobry związek, taki mocny, dbacie o swoje dzieci, o swoich partnerów. Wszystkiego tak pilnujecie, żeby naprawdę było wszystko na, na swoim miejscu, poukładane jak należy i to jest dobrze. Odchodzicie od pewnych spraw, które wam nie służą, macie już tego dosyć i jak odchodzicie, no to super, bo po co być w czymś, co nam już po prostu nie służy, przeszkadza, nie jesteśmy z tego zadowoleni, to nas nie cieszy. To zostawiamy i koniec, nie ma tego. Natomiast nie dostrzegacie pewnych spraw, które macie przed sobą jeszcze do załatwienia. Myślicie, że to się wam nie uda załatwić, że to nie jest takie proste i tak dalej, ale nic mylnego. To się wam uda załatwić. Po prostu musicie y, ściągnąć tą opaskę z waszych oczów, zobaczyć dookoła, co się dzieje, jakie macie możliwości, że ta sprawa jest do załatwienia, do rozwiązania i że da się to ogarnąć. To tyle tak, parę zdań. Dziękuję za wysłuchanie, drogie panny. Do zobaczenia.